O.
Ja myślałam, że to jakiś Polak przywiezie i że cokolwiek ten.
On mi pokazywał, jak sprzęgło działa. No bo tu się na czerwonym jeździ.
Czerwonym.
Ja też gdzieś jadę. <laughs>
Aha. A to na zielonym się staje?
Nie wiem czemu. No nie! <laughs> Przyjechaliśmy do Side, auto zaparkowane na poboczu, na luzie jest pusto. No i idziemy oglądać, zwiedzać. Na razie jest naprawdę pusto na ulicach, co daje olbrzymi komfort w prowadzeniu.
Side to nie tylko popularny kurort na wybrzeżu Morza Śródziemnego, ale również wspaniałe, zachowane miasto antyczne. W starożytności kwitnął w nim handel niewolnikami, który przyczynił się do bogactwa i potęgi tej osady. Wędrując przez Side można natrafić na ruiny biblioteki z II wieku naszej ery oraz okresu bizantyjskiego. Ciekawe rozwiązanie zamiast betonowych płyt szklane. Oto chodnik w antycznym Side w Turcji, dzięki czemu tam widać piwnice i wykopaliska. Pięknie, po prostu pięknie. Herbaciarni, zakup herbaty miętowej i krótkie targowanie. Zwróćcie proszę uwagę, aby sprzedawca z rozpędu nie wrzucił wam do worka 5 kilo magicznego napoju. Zaskoczy. 99% sklepów jest zamknięta lub jest w przebudowie. Niestety dla nowo odwiedzających może być to niestety widok odstraszający. Z miejsca, które przyciągało tysiące turystów, starówka zmieniła się w wielki plac budowy.
Akwedukt dostarczający wodę do Side powstał najprawdopodobniej pod koniec II wieku naszej ery. Woda pochodziła z rzeki Melas, zwanej dziś Manavgat, wypływającej ze zboczy gór Taurus, a następnie transportowana na odległość 40 km do centrum Side. W czasach swojej świetności trzypiętrowy budynek Nimfeum zdobiła bogato zdobiona fasada wznosząca się nad zbiornikiem wodnym. Najniższa kondygnacja konstrukcji, która zawiera trzy nisze, nadal stoi.
Witajcie.
Wodospady?
Na razie na... Dobra, to jedziemy na te wodospady Manavgat. Na razie, moi drodzy, Side mamy zaliczone puściutko, ale równie pięknie i urokliwie. Natomiast jest mega, mega ciepło. Mega, mega ciepło. Pamiętajcie, jest początek maja i już jest naprawdę ciepło, ale to jest dobry moment, żeby sobie pozwiedzać na spokojnie. Jeżeli ktoś szuka właśnie okazji na zwiedzanie, tani hotel, dobra pogoda.
Tak się leje woda. Bo ja mam tu zdjęcie wstawione na
No.
Myślę, że robię im zdjęcia. Tak.
No ale jak musisz iść, no to wiesz.
Takie nawet świeże te rybki, nie?
No.
A my, moi drodzy, jesteśmy po obiadku, no i ruszamy w dalszą część zwiedzania Riviery Tureckiej, czyli jedziemy do Green Canyon, czyli Zielonego Kanionu, podobno Malediwów Turcji, a może to nie to, ale dobra, jeszcze o to, nie wiem jak to nazywałem, ale podobno pięknie. Zobaczymy, czy to jest otwarte, czy zamknięte, ale tak czy inaczej warto to zobaczyć. Oliwia, widzisz te rybki? Będziesz miała darmowe te dziubanie. No powiedzcie, żebyście nie wskoczyli.